My już z Michalinką gotowi do wyjścia, a tu coś przygotowane. O, widzicie? Będą robione pierogi. Marzenka stwierdziła, że zrobi jeszcze dzisiaj resztę pierogów. Zabieramy listę na zakupy, żeby wszystko udało nam się kupić. W ogóle powiem wam, zaraz jakaś mgła się pojawiła i zrobiło się tak naprawdę ładnie zimowo za oknem. Także zabieramy was z sobą. Marzenka nadciąga.
Gdzie jest mój pierniczek?
Aha.
Ale jak ja sobie fajnie pokroiłam, słuchajcie.
No idealnie.
Takie kosteczki.
Na raz.
I tak sobie podchodzę i co jakiś czas hops do buzi.
Piernik na raz.
Pycham. Zabieram się za pierogi. Także jak przyjdziecie, będzie obiad.
Dobrze. A wiesz, ile kosztował podobno barszcz czerwony u Gesslerowej w tym roku? Litr?
No, chyba był drogi. <laughs>
69 zł.
To sporo.
No. U Lewandowskiej 3 dychy.
U kogo?
U Lewandowskiej.
Ona ma restaurację?
Nie, catering swój. Można było kupić świąteczne menu. No przecież słyszałem w internetach. A u Marzeny Marka sobie możecie zrobić z przepisów, słuchajcie, w cenie kosztu produktów. No i swojego posiłku.
Możecie zrobić sobie nawet kiedy chcecie i macie, wiecie, dostęp do...
I sprawdzone, wiecie co jest w środku, bo wiecie coś sobie tam wkładali. Pierożki się robią.
Także listę masz, tak?
Tak. Także kapustka wigilijna trafi do pierogów. Tu już wszystko gotowe. Pierniczek zajadany.
No, muszę mieć energię do pracy, prawda? Ciasto zrobione. Zrobiłam ciasto w Thermomixie dzisiaj, żeby było szybciej, bo tak można przecież. Cyk, cyk i gotowe. Jeszcze troszeczkę je wyrobimy. Czekajcie. O. No i zrobię dosłownie kilka, no może kilkanaście wyjdzie, zobaczymy. Pierożków. Ciasto jeszcze odstawiam tak na kilka minutek, żeby, bo wiecie, ciepła woda, żeby ono sobie tak odpoczęło, jak to mówią. Przykryję folią i zaraz będziemy robić pyszne pierożki.
All the happy smiles and the wishes. And I want it all from the lights to the mistletoe. Tell me one thing.
Dobra, mamy automatu, akurat jest w środku Lidla, <clears throat> nie na zewnątrz. Nie wiem, tu nie będzie raczej dużo w tych puszkach. Jak tu będzie 2 złote, to będzie dobrze.
Dobra, lecimy.
To są te po 10. To jest Biedry.
Jest jakiś problem, ale to nie ma znaczenia, czy z Biedronki, czy nie. Momencik. No. Czy to nie chce wejść? Dobra, to lecimy dalej.
To jest biedronowskie.
A to też nie chce wejść.
Jest zbyt ciężki.
Dobra. Czyli nie wszystkie butelki, jak się okazuje, lecą.
Też dziwne.
Wszystko? Wszystko. Ile mamy? Złoty 40. Od razu idę się pozbyć tych butelek, nie będę sobie tym jeździł po sklepie. No i dwie butelki, widzicie, nie przeszły. Ale to jest bardzo dla mnie dziwne, bo ta jedna butelka, na przykład ta, to jest z Biedronki soczek. Nie wiem, czemu to nie przechodzi. Bardzo dziwne. A druga butelka, nawet w Lidlu kupiony, po napoju kokosowym też nie przechodzi. Także powiem wam, że to jest taki recykling trochę o kant tyłka rozczaśnie. Dobra, to teraz idziemy na zakupy. Jakieś warzywka trzeba uzupełnić dla króliczków, zieleninkę i jeszcze wszystko to, co jest na naszej liście zakupowej. Kupimy pomidorki, ale czy są tu jakieś ładne pomidorki? No nie ma. Te bio, ale to twarde skórki. O, tu są, te są dobre. Widzicie, wróciły po jakimś dłuższym czasie. Bardzo dobre pomidorki, tylko trzeba patrzeć, bo one niekiedy od spodu są lekko spleśniałe, ale te są akurat dobre. Dobra, to lecimy dalej. Co tu jeszcze? Zieleninka jest potrzebna. Właśnie miałem kupić trochę kartofli. Tylko muszę reklamówkę sobie wziąć. Mamy to. Dobra, idziemy dalej. Wezmę może rzodkiewkę, bo jest ładna, nawet liście ładne, to króliczki sobie, wiecie, trochę pochrupią. Ładne, świeże rzodkieweczki, dobra. Uzupełnimy też zapas koperku i pietruszki. Oj, ta pietruszka coś nie za bardzo. No ta już w lepszej formie nieco i koperek też ok. Weźmiemy jeszcze cytryny, to zrobimy sobie w miodzie, bo już się niestety skończyły, a jak przyjedziemy, to będzie, słuchajcie, to idealne na taką pogodę. Weźmiemy też imbir, to zrobimy może tym razem wersję z imbirem, ale ten imbir dzisiaj jakoś nie jest taki ładny, dorodny, chociaż ten kawałek może być ok. Wędlinka jarmarkowa już się pokończyła, więc wejdziemy może w tą wędlinkę. O, tu jest coś takiego z liściem laurowym schab. Dobry nawet, nie powiem. Polędwica łososiowa, tylko datę sobie sprawdzimy. 5 stycznia może być. A tu taka, nawet spoko. 10 stycznia. Jeszcze babci właśnie miałem wziąć kefiry małe, o te, bo ona je lubi, tylko do kiedy one są ważne? To są ważne do nie wiadomo kiedy. Tu jest data ważna. 13 stycznia, to spoko. Dobra, to weźmiemy 3 takie kefirki. Dobra, też ważny. I jeszcze jeden.
Za to są takie sylwestrowe sosy, słuchajcie, jakieś dipy. Co to jest? Sweet and sour.
Jakie słodko kwaśne.
Tu mamy barbecue, tu curry po 5 zł takie cuda. Tu jakieś takie grzaneczki. Nie, bułka do kebaba to jest to, a to nie wiem, co to jest nawet. Wygląda jak jakaś grzanka. Orzeszki, ale to nie w panierce. To były orzeszki? Tu gdzieś powinny być miody. O, jest miód. Miód polski, zupełnie pojemność wystarczy. To jest rzepakowy, a nie ma jakiegoś takiego zwykłego miodu. Trudno, weźmiemy rzepakowy. Ja nawet nie wiem, czy ten, co mamy, to nie jest rzepakowy. Dobra. Weźmiemy jeszcze łososia takiego. Teraz 30% taniej w plastrach do 30 grudnia. No spoko, zje się. A tu jest do 30 grudnia. Aha, to wszystkie są do 30 grudnia. A jakiś tam z tyłu, jakbyśmy tak wzięli. Myślisz, że mu będzie inny? Uwaga. 30 grudnia. Dobra, pierwszy lepszy. To weźmiemy tego.
I am on my way again. Can't believe it's been a year.
Wszystkie produkty skasowane. No to teraz jeszcze kuponik za buteleczki. Jest, odliczyło złoty 40. Zapłać.
No i koniec, tyle wyszło pierożków. Zobaczcie, dosyć sporo. Już miska z kapustą wyczyszczona. No to czekajcie, ile by tu było? No, jak ktoś chce liczyć, to proszę bardzo, nie liczy. Mnie się nie chce. Naprawdę to była szybka sprawa. Fajnie mi się je zrobiło, ciasto fajne. No i teraz tylko zagotować. Ja na przykład lubię takie pierożki podgotowane, ale dodatkowo jeszcze przysmażone. Na masełku bardzo lubię. Można sobie po prostu takie gotowe z wody dołożyć do barszczyku grzybowego, który dzisiaj też będziemy mieć. Zresztą za chwilę Wam pokażę, co ja tutaj będę odgrzewała i robiła. Ale jak najbardziej to wykorzystanie farszu uważam za udane, bo nie zjedlibyśmy tego. Mrozić można, oczywiście, ale myślę, że to już nie jest to. Tym bardziej, że w postaci <laughs> pierogów to na pewno zjemy.
Także polecam Wam serdecznie takie sposoby na przetwarzanie jedzenia, a nie marnowanie.
Wróciliśmy z Michasią. Słuchajcie, Marzenka tutaj podśpiewuje.
Właśnie, słuchajcie, chcecie pierożki z wody, czy jeszcze podsmażone z wody?
Trochę zmarzliśmy. A jakie tu zapachy. Ja mogę mieć z wody, wiesz?
Tak?
Zjem fasolkę, bo jest przepiękna. Zresztą zobaczcie sami, jak ładnie wygląda.
No, właśnie obiecałam, że Wam pokażę grzybowy.
Zupka, matko. Ten makaronik.
Swojski makaronik, grzaneczki, no pierożki.
Grzaneczki. A co tu jest? Ale ładne pite pierożki wyszły. Matko.
No także woda już jest.
Może na kolację zjem odsmażane na masełku.
Może być, może być.
No.
Trzeba wszystko pozjadać.
Może być, może być i urośnie mi żyć.
Jeszcze mam karpia od mamy wczorajszego smażonego.
No to już go można grzać. Matka, jak jestem głodny.
Grzać? Bo wczoraj mama mówi, bierz karpia. Mówi, a nie wiem, bo wiesz co, nie wiem, czy zjemy. A dobra, biorę.
Kupiliśmy dekoracje. Ale nie wszystkie, jak się okazało.
Jakie dekoracje?
Na razie złote, ale sylwestrowe.
Przecież my już mamy dekoracje. A, że sylwestrowe.
Ściankę będziemy budować jak co roku.
No tak.
Tylko że nie mamy czarnego. Nie było takich tych.
Czego czarny? Ale wiesz co, my musimy wziąć te klipsy nasze.
Wiem, te żabki, no.
No, póki pamięci czy...
Nie wiem, gdzie one są.
Ja wiem, ja zaraz po nie tam...
Tak? To od razu trzeba je pakować, bo to jest, słuchajcie, bez tego ani rusz.
Ja zrobię nura. No nie.
Także za chwilę nakładamy te pyszności, zajadamy. Powiem wam, ja to wciągnę.
I słuchajcie, tak jak ja wam, nie wiem, czy mówiłam, czy już nie, pamiętamy, żeby w myśl zasady nie marnujemy. Dzisiaj powstały pierogi i tak można z różnymi rzeczami zadziałać.
W myśl zasady nie marnujemy, wystarczy zaprosić Marka, wszystko zje.
Tak?
Spokojnie. Mhm.
Aha. <laughs> No chyba, że tak. Dobra, to zaraz będą pierożki. Idę zobaczyć te klipsy.
Talerz przygotowany jak na Wigilii. Mamy i fasolkę, i grzaneczki, i makaronik, i pierożka. Także teraz jeszcze trafi zupka. A tych grzybów tam jest na bogato.
A jaki zapach, kurczę.
Matko, zjem dokładkę na pewno.
Naprawdę. To są te smaki, nie? To są te smaki świąteczne, wigilijne i świąteczne potem, nie?
No bo to raz do roku się je właściwie.
No i po prostu człowiekowi nie od razu, jakbyś takie zapachy poczuł w czerwcu, to by ci się przypomniało, nie? Ale nie wiem, czy byś miał ochotę, nie?
Ale nie wiem, czy mi to smakowało.
Czy to byłby ten sam?
Nie no, może bym... Ale chwila. Ja pamiętam, raz coś robiłaś i zrobiłaś latem taką zupę grzybową, coś takiego jak i barszcz.
Ale wiesz, to chyba grzybów potrzebowałam do czegoś, został wywar i no...
No i się zjadło i smakowało. Nie, to by weszło zawsze, powiem wam. Także teraz nalewamy pysznej zupki i zajadamy smacznego. Dzisiaj pierwszy raz, słuchajcie, karp będzie odgrzewany we frajerze. Zawsze robiliśmy to w piekarniku i on był taki, wiecie, no jak to z piekarnika. Jestem bardzo ciekawy, jaki będzie z frajera, no bo skórka wiadomo, już mięciutka, bo to w lodówce przestudzone, więc zupełnie inne. Także zobaczymy, jak będzie wyglądał karpik z frajera. Tylko nie wiem, jak go zrobić. Na ile minut? 5? Nie, może 4.
Nie za dużo.
4 i może wyższa temperatura najwyżej.
To na 5 minut go dać?
4.
No, ale nie za wysoka temperatura, bo on będzie...
Ile dać? 150?
No.
Dobra, to lecimy. No jak wyszło? Uwaga. Nie, nie jest jakiś chrupiący mega. Także karpik po prostu odgrzany, ale chrupiący nie jest. Kolejna porcja cytrynek zrobiona. Cytrynki w miodzie. Miodzie rzepakowym. Teraz tylko to dobrze trzeba wymieszać, odstawić do lodóweczki. No i co, Michalinko?
Jakim miodzie?
Rzepakowym.
I telefon.
Rzepakowy miód. I słuchajcie, jak wrócimy, będzie do herbatki, chociaż prawdopodobnie jeszcze dzisiaj wrzucimy jedną cytrynę plasterek, bo nie ma już cytryny w miodzie, wszystko się skończyło. Nie wiem, ile cenowo wychodzi, ale ten mały słoiczek, co kupiliśmy na jarmarku, 25 zł. A myślę, że ten duży słoik, choćby nawet z miodem, wyszedł 4 dychy. Może nawet nie, bo ten miód aż taki nie był.
No bo ja jak właśnie kupowałam miód do pierniczków, to było na przykład za 15 zł.
No to powiedzmy, że tak samo wyjdzie. A ile tu jest tych cytryn? Warunek jest taki, cytryny muszą być bio, czyli niepryskane. Teoretycznie, wiecie, bo praktycznie to nie wiem, co tam robili z nimi, ale jest napisana etykietka bio, wiecie, gwiazdki, listki w ogóle. Także tego się trzymajmy. Zatem cytrynki teraz trafią do lodóweczki i za 2-3 dni będą idealne.
A sunny day, but it's cold outside. It tingles in my heart. Breathing air that clears my mind. I'm all for us.
Teraz jedziemy i słuchajcie, no wiadomo, do obiadu, kolacji trochę czasu jeszcze zostało, a jest dopiero 13, nie? Więc mówi, i słuchajcie, McDonald's.
Marek ma zmartwienie.
Wiem, że zawsze zatrzymujemy się na trasie, jak jedziemy do Krakowa czy do Zakopanego w McDonaldzie. Ale słuchajcie, się okazuje, że nie ma. No dziwna sytuacja. <clears throat> Nie wiem gdzie. Michał mówi, że gdzieś w Jaworznie na trasie. No to przejeżdża
Naprawdę, Marek, przestań.
No, albo KFC, cokolwiek, nie?
Ojej, aż tak?
No. Nie, no bo ja słuchajcie, nie wytrzymam.
Nie, no naprawdę.
Ja już to wiele razy mówiłem.
Nie wytrzymasz, gorzej jak dziecko.
Najgorsze, co może być. No tak, bo jadłem śniadanie i co mam iść potem o godzinie 18 dopiero? To jest za długa przerwa. Niezdrowe wręcz. Więc coś by wpadło.
A co ile ty uważasz, tak trzeba by było?
No prawidłowo człowiek powinien jeść 5 posiłków dziennie.
Aha.
No. Także może się uda coś, słuchajcie, znaleźć. Wiem, że zawsze było, ale... Została jeszcze nieco ponad godzinka.
Ale tutaj coś mi pokazuje.
Jakiś koreczek jest. Nie wiem, czy nie na bramkach, wiesz?
A, może, no.
To mogą być bramki, tak. Godzina 15, 75 km do celu, teoretycznie o 15 na miejscu, ale jak będzie jeszcze jakiś przystanek na McDonalda, no to będzie na pewno dłużej.
A jednak dobrze pamiętaliśmy z Michasią, że tu po drodze jest McDonaldzik. Ale słuchajcie, stanęliśmy na Orlenie akurat. Kawałek sobie dojdziemy, bo ogólnie jest też tłum kierowców. I nie ma się co dziwić. Także trochę się przejdziemy. Coś tam chrumkniemy dobrego. <laughs> Jak tak można powiedzieć. Ale ja nie wiem, czy ja się skuszę na tego drwala. Chyba nie za bardzo, bo za potężny.
Ja na pewno nie.
Autko jedzie? No dobrze, niech sobie jedzie. Spokojnie, damy radę. A tu w sumie tam jest chyba ten, tak mi się wydaje, chodnik, chodniczek.
Dobra, idziemy na to. Tu jest dużo miejsc, już mogłam tu jechać. Ja nie wiedziałam, jak to tu jest, ja zapomniałam.
Dobra, spoko. Przejdziemy się przynajmniej dla zdrowotności. To zobaczymy, co tu mamy ciekawego na miejscu.
Dobra, na razie pomiń. Na miejscu. I no tu masz...
No ja na pewno nie biorę tego, bo to mi jest za ciężkie, bo ten placek to jest bez sensu.
Ja też nie.
Ale ja zestaw sobie wezmę i tu był jakiś magro, ja coś takiego.
No tu wieśmak.
Nie, wieśmak, podwójny wieśmak, bardzo dobry i można go chyba spersonalizować, nie?
Podwójny.
Dobra, weźmiemy powiększony.
Tu możesz.
I o, i tu można sobie dołożyć ostrość i sos ostry.
I sos ostry. Boczek możesz.
A rukola też nie, boczku już nie chcę.
On tak zdrowo.
Zdrowo, żeby było dużo warzywek. Dwa mięska, serek. O, ile ma warzyw, matko. Papierze. Nie. Dobra.
Fryty.
Frytki, słuchajcie, żeby było dla zdrowotności, to bez soli. Ketchup weźmiemy, ale czemu nie ma soli?
Ketchup. To zaraz się tam robiło.
Cola zero. Cola zero weźmiemy czy to?
No, cola zero, no.
Ale bez lodu ją weźmiemy.
I teraz tu to się personalizuj.
Zmień.
Nie, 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 nie.
Nie, nie, przepraszam.
Tu musisz.
A, sorry, widzicie? Nie jestem stałym gościem i dlatego nie wiem.
Ja też nie jestem stałym gościem.
I jeszcze chciałem ten napój bez lodu. Personalizuj bez lodu, bo wiecie, kupujecie sam lód potem. No i gitara, tutaj do zamówienia. No i mamy to. No i całe zamówienie wyszło 99,80.
No, jest wszystko.
Zamówienie złożone, także teraz czekałem przy stoliczku grzecznie. I ostatnio byliśmy tu chyba, jak jechaliśmy do Lublina, coś mi się wydaje, nie?
No, w tym na pewno nie.
Tak.
W tym właśnie chyba.
Ty chyba na Kraków, nie?
No, coś mi się tak, słuchajcie, kojarzy, ale może się mylę, może.
Marek, to już tyle razy
Chwila.
Bo tam już po drodze nie było McDonalda.
jeździłeś, wiesz? Może jak na Zakopane.
No ale w Zakopanem byliśmy też, no, na początku roku.
No ferie, ferie.
Ale mnie się wydaje, że coś, słuchajcie, chyba jak do Lublina. Ale nie wiem, może się mylę.
Pierwszy raz się, słuchajcie, spotkałem z czymś takim w McDonaldzie. Pan podchodzi do mnie z obsługi do stoliczka i mówi, że nie mają rukoli, którą zamówiłem do tego.
Czekają na dostawę, nie?
Czy coś w zamian? A ja mówię, no ale co w zamian może być? No i słuchajcie, zaczyna mi wymieniać czerwona cebula, sałata Batavia.
Pomidor.
No a my z Marzeną po sobie, co to jest cebula Nie, sałata Batavia.
Sałata Batavia.
A to wiecie, co to jest? To jest ta, co my kupujemy, co zawsze, ta pomarszczona.
Taka marszczona trochę, no.
To teraz będę wiedział, że to jest Batavia.
Widzisz?
Także bardzo miła akcja, powiem wam. Pierwszy raz się z tym spotykam.
Jak możesz się dowiedzieć? No tak, tak.
Kiedyś było tak, że czegoś tam nie dali, pamiętacie?
Że nie ma, to nie dajemy.
No.
A tutaj widzisz, pan podszedł i...
A tu proszę. Ale wiesz, może dlatego, że ja zamówiłem to ekstra i dopłaciłem.
A, dodatkowo, no.
Może trudno powiedzieć, no ale będzie Batavia. No i mamy, słuchajcie, szybciutkie zamówienie.
Może, tak.
To jest ten mój burger? Ale duży, na wypasie. O.
Marek, to ty już chyba nic nie będziesz jadł dzisiaj.
Nie.
Obiad, kolacja?
Dopiero obiad, kolacja, Marzenko.
Tak? Nie wiem, czy zmieścisz po takim burgerze dużym.
No.
A ja mam wrapa dzisiaj. Postawiłam na wrapa z bekonem. Najlepszy.
Dobra, także zajadamy smacznego. Słomeczka jest?
No.
Jest. No, powiem szczerze, że ładnie obłożone warzywkami. Jest cebulka. Pomidora nie wiem, gdzieś tu pewnie będzie. Sałatka. Także ładny burger. Kawusia na drogę zabrana, bo jakże mogło być inaczej. Oczywiście z syropem waniliowym, bo mi bardzo posmakowała. Także teraz przed nami już ostatnia godzinka.
Ale nie w świątecznym kubeczku.
No nie, kubeczki klasyczne bym powiedział. Ale wiecie, no trudno, no. Oni tak mają już tu. Także pojedzeni, więc teraz na spokojnie możemy sobie podjechać do Krakowa, zakwaterować się, rozpakować i wiecie, spokojnie iść na miasto, nie myśląc o jedzeniu, że już szybko na głoda coś. O 18 pewnie coś tam dobrego wpadnie. Także na spokojnie jedziemy.
No to jak długo żeśmy jechali?
Nie wiem, Marzenko, jest która...
Nie licząc przystanku, ale tak z 1,5 godziny, nie?
No tak jak zgodnie z planem. Jesteśmy na miejscu.
Kurczę.
Teraz słuchajcie, idziemy się zameldować na recepcję.
Ej, Marek, ty ten bilecik bierzesz szlabanowy?
Matko. Tak, biorę, bo go muszą odbić na recepcji. Chociaż my raczej wyjedziemy dopiero, wiecie, jak będziemy wyjeżdżać stąd, a tak to <laughs> nie ma sensu po Krakowie jeździć, bo wiecie, a to nie wiem, to się okaże na miejscu.
No a ile kosztuje parking? Dobra.
No 5 dych to co najmniej za dobę, jak nie więcej.
No na pewno.
Welcome.
Bez zmian.
Bez zmian, to samo.
Co, ograniczenie cukru?
Panie Marku, pani Marzenko. O kurczę.
Pełnego radości, cudownego pobytu życzymy, odpoczynku, dziękujemy.
W związku z ograniczaniem cukrów.
No to jeżeli ty ograniczasz cukry, to jest dla mnie, to jest wiadome, nie?
No oczywiście, że ograniczam, a jak żeby nie?
<laughs> No to co? Jesteśmy. Możemy oficjalnie już przygotowywać się i zakończyć.
Do Sylwestra?
Nie, no jeszcze kilka dni starego roku i później tutaj przywitamy tradycyjnie nowy. Szybki room tour, jak to mówią. Stół, przy którym montujemy, siedzimy i różności robimy. Piękna lampa, ona już kojarzę, ona mi się bardzo podobała. Lampa właściwie to są takie żyrandole 3. Tutaj mamy zestaw kawowy. Kawa, herbata, chyba herbata? A, tutaj. Tu są herbatki. Proszę, ile mięty. Ile mięty, nawet różne owocowe. Dobra.
Mięta to chyba uspokojenie, nie?
Nie, mięta to jest moczopędna bardzo. Tutaj jest taki salonik, kanapa, sofa, na której śpi Michasia.
Ale poduszki się zmieniły, te ubrania, były inne.
Myślisz?
No.
No, wyprane i zmienione.
Ubrania.
Tamte telewizorek, stoliczek, jakiś fotelik, Marek.
Tu będzie zabawa, będzie się działo.
I chyba ta ścianka zawsze tak była przyozdobiona.
Tak, no to jest bardzo praktyczna ścianka.
No, dobra, i teraz idziemy tutaj. To są takie jeszcze drzwi przesuwne, można się odizolować, ale my tego nie robimy. Zawsze są otwarte. No i łóżko w sypialni. To jest pościel właśnie Michasi. Tam gdzieś w tle pociągi. O, nawet są te szlafroki. No i telewizor też w sypialni, jak to wiadomo musi być, nie?
Nie, metrażowo to jest duży pokój.
My robimy sobie seanse takie, nie? W trójkę oglądamy różne rzeczy.
Ale my tam głównie, słuchajcie, się siedzimy.
Tak.
Chociaż tu wieczorami.
No wieczorami też. O kurcze, odpracowane jak od żelazka, ty.
Elegancko.
Normalnie mucha nie siada. <laughs> Dobra.
I słuchajcie, plus jest taki, że tu sobie możecie wybrać w tym hotelu pościel. Albo jak ktoś lubi pierzyny takie, wiecie, gęsie czy kacze, czy co tam, albo antyalergiczne sztuczne. Ja zawsze wybieram sztuczne, jakoś mi się bardziej tak lepiej śpi.
No my wolimy, nie? Tak. No i łazienka, główna łazienka, wanna, prysznic. No tu chyba z wanny będziemy korzystać, bo kulę przywieźliśmy nawet, słuchajcie.
Ja już nie umiem się doczekać.
Prysznic jest spory, on jest po prostu ogromny. Zresztą widzicie, dwie osoby mogą się kąpać.
Ale nigdy nie robiliśmy tego.
No nie, każdy jednak woli osobno. No i tutaj umywalki.
Duże, ogromne lustro. Nawet tutaj takie powiększające. O kurczę, ale widać zmarszczki wtedy. No i tutaj jest takie, to jest ala toaletka, może nawet nie ala, bo my tutaj kosmetyki trzymamy. Można sobie tutaj usiąść, zrobić makijaż, demakijaż, co tam się chce. Toaleta oczywiście też, a tutaj taka przestrzeń, garderoba. Tu jest chyba lodówka po którejś stronie, ale teraz nie wiem. Nie.
Gdzie lodówka? Tu jest Marzena.
Aha, tam jest lodówka? Co tu jest?
Tak, pod tym barkiem.
A, bo tu jest safe jeszcze z tej strony. Dobra, no i z tej strony też. Bardzo fajna przestrzeń. Można to sobie zamknąć, odizolować się. Oczywiście tutaj łazienka też. Zamykamy się. No ale na razie wszystko zostawiamy otwarte. No i jeszcze jest tutaj taka toaleta od razu przy wejściu. Toaleta, lustro i znowu lustro na zmarszczki. Dobra, no i co? Gotowe?
Ja już się rozpakowuję.
No to co, machnią na dobry pobyt? Ale ładne pralinki. Ho, ho, ho.
Ale popatrz, to w ogóle wygląda jak filiżanka.
A to są jakieś kwiaty, wiesz?
Tutaj ty spróbujesz, Marzenko?
Ale nie wiem, którą wybrać, no. Jak myślisz?
Nie wiem.
No i co teraz? Wybiorę którą. Białej czekolady nie, no to wezmę tą.
Dajesz.
Dajesz?
Płynny. Dobre.
Taki krem.
Brûlée. Adwokat.
Jakby z rokitnika.
Kwaskowy.
Delikatnie.
A coś już było kiedyś z rokitnika kwaskowego?
Bardzo dobre.
Kojarzysz?
No było, ale to w
Polecam.
A, był ten napar z rokitnika.
Zakopanem były.
To ma bardzo mało cukru, Marek, także możesz.
No, bo wiedzieli, że my ograniczamy cukry, więc dali taką wersję, słuchajcie,
Proszę.
Mnie to bardziej ciekawe.
antycukrową.
No to smacznego. I dobrego pobytu Wam życzę.
Dobrze wchodzi.
Bardzo dobrze.